Czyli tak mieliśmy dziewiątkę, dziesiątkę, jedenastkę i trójkę.
To jeszcze jedynka nie poszła.
Słuchaj, on jak idzie tam, to jego nie można wyciągnąć. Proszę?
One są tam
Pan Kaziu. To jest
Na spodzie gdzieś są. Te pierwsze.
Ale żeśmy tak wymieszali, nie wiedziałyśmy w ogóle, o co chodzi, jaki będzie
Idź po pieniądze jeszcze. Za mało dałeś. Idź po pieniądze jeszcze.
Zbyszek teraz trafi.
No teraz już trafi. Główną wygraną.
Musi coś mieć.
No i 100% burmistrz wygra i zaczyna chować gołębie.
Brawo dla niego.
Na bank. Wejdzie za...
Dobra, to ja...
Czwarty gołębie.
Witamy w Jedlinie Zdroju u Joasi i Wiesława Kułakowskich, hodowców gołębi pocztowych, czołowo lotujących w sekcji Podgórze.
Jak widać, gołąbki są bardzo oswojone, Joasia kocha je i dzięki temu szybko powracają do rodzinnego gniazda. Opowiedz coś, Joasiu, o tym gołąbku, twój ulubieniec?
Nie, mam tu kilka ulubieńców, ale to też. To jest...
<laughs> Czyli tak się przyzwyczaiły do ciebie? Chętnie wydziubują ziarno z twoich rąk.
Tak. Przychodzi więcej, ale teraz są popłoszone.
A, <laughs> widzę, no kapitalny ten gołębniczek, dużo ładnych gołąbków. Widzę tutaj cudowny biały.
Tak, to jest DV.
DV to jest od pana Tadzia Dudzińskiego ze Szczecina.
Nie, to jest ta samiczka na dole.
Samiczka jest.
Aha, tutaj ta samiczka biała to jest od pana Dudzińskiego, tak?
Tak, tak.
Aha, ze Szczecina, marynarza, który cały świat poznał, pływając pod polską banderą, ofiarował tą białą samiczkę linii Jan Arden.
Ten gołąbek jest tutaj, tu.
Belk to jest.
Tutaj kolejny gołąbek, który jest tak...
Rozpłodowym naszym gołębiem.
No, pan Wiesław tu podpowiada, jak tegoroczny sezon.
No mógłby lepiej być, ale no jeden lot nam tak zawalił, bo tak to by było całkiem nieźle. No ukończyliśmy loty na 9. miejscu w oddziale. Na 3. miejscu w sekcji, ale zbyt duże straty. Straciliśmy dużo na jednym locie. No ale jakoś stado się odbudowało, bo znowu z kolei młodych gołębi nie wygubiliśmy, także mamy nadstan młodych gołębi.
Dobrze, o lotach gołębi młodych porozmawiamy za chwilę. Na razie jeszcze popodziwiamy, jak ten groszek tutaj z apetytem zajada i wybiera co smakowite kąski. <laughs>
Samiczkę?
No może pan ją przynieść. Ale te białe to cię uwielbiają tutaj. Szczególnie.
To jest DV.
DV-ek, no. A jakieś potomstwo macie po tej od pana Dudzińskiego Ardence, po tym białym?
Tak?
Macie białe jakieś?
U góry są.
O, czyli loty młodych przetrwały, rozumiem.
Tak, tak.
No to bardzo ładnie. Czyli one co kolorystyki wam dodają, urozmaicenia te białe gołąbki.
Tak, tak.
Szlachetna barwa jest. I zaufały wam i tutaj zajadają sobie elegancko. No co, gołąbku? <laughs> Jedz sobie, jedz.
Tak, co to za samiczkę pan przyniósł?
Tutaj chciałem pokazać taką samiczkę, też ulubienica Asi gołębi, takich, które do niej przychodzą i nawet i na podwórzu do niej przychodzą. To jest samica, która w zeszłym roku, w tym roku też bardzo dobrze naleciała.
O.
Przede wszystkim na lotach długich. W zeszłym roku była jako samica, była siódma w oddziale była. Także warto o tej samicy.
O, kapitalnie.
Można by ją nawet wystawić na wystawę, bo ona ma tyle konkursów, że ona by... To jest gołąb naszej hodowli. U nas wyhodowany.
Czyli tutaj już wasz szczep, który zdaje egzamin tu w górach po prostu.
Tak.
W tych trudnych warunkach górskich. Panie Wiesławie, a jak sezon lotów gołębi młodych?
Jeżeli chodzi o sezon gołębi młodych, to cieszymy się z tego sezonu, ponieważ był udany. Udany był, nie były żadnych strat, były pogody. Z tym, że na ostatni lot przy dolocie do nas, bo w górach mieszkamy, przy dolocie pojawiła się mgła i gołębie musiały prawdopodobnie omijać tą mgłę, no i żeśmy stracili troszkę na punktach, ale w sumie no żeśmy zakończyli sezon bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Czyli pomimo tych trudnych warunków górskich tutaj, gdzie często mgły goszczą,
Tak, no my mamy ostatni dolot w ogóle, jeżeli chodzi o hodowców, także no to trochę większe utrudnienie dla nas.
to jednak gołębie sobie poradziły i w sumie na lotach młodych jakie stan straty poniósł?
4 gołębie na 50 gołębi, 4 przez cały sezon lotowy.
Czyli a lotów młodych ile mieliście?
Mieliśmy 5 lotów, z tym, że jeszcze 2 próbne, w sumie było 7.
7. No to nikłe straty, czyli te gołębie, jak tutaj widzę, wyrównana taka hodowla, bardzo oswojone są tutaj z wami.
7.
A ta biała ardenka od Tadzia Dodzińskiego już się najadła. Czyli tutaj właściwa opieka, pielęgnacja, profilaktyka, widzę witaminy i higiena powodują, że te gołębie z radością powracają do rodzinnego gniazda, do hodowców z Jedliny Zdroju, Joasi Wiesława Kułakowski.
Najstarszy gołąbek nasz. Najwięcej lotów, najwięcej sukcesów, Ostendę, ten gołąbek,
Między innymi Ostendę.
między innymi Ostendę.
Świetnie. No. Dziękujemy za możliwość pooglądania waszej hodowli. Życzymy dużo, dużo sukcesów, a przede wszystkim zdrowia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ta samiczka właśnie z tego pasewalku, bo to były gołębie, hodowcy obstawiali gołąbki, Asia obstawiła tą samicę i ta samica wygrała główną nagrodę. Co prawda nie była ta nagroda wysoka, bo tu tam kilku hodowców,
Ale stypowanych pierwszą nagrodę z Pasewalku.
ale stypowana, tak, ona, to był lot, to nie, to był lot krótki, bo to był lot 300, 370 kilometrów.
To był lot długi, tak? Aha, czyli tutaj
Tylko że pogoda w tym dniu była naprawdę, że gołębie przychodziły na drugi dzień, no i do tej pory też dużo gołębi nie powróciło.
bardzo trudno. Czyli ten katastrofalny lot, ta samiczka ciemna z białym piórkiem poradziła sobie, zwyciężyła i dodatkowo zdobyła nagrodę finansową.
Katastrofalny lot.
No to jest sukces, czyli umiejętność typowania, poznawania swoich gołębi w szczytowej formie.
A tutaj jest gołąbek, którego Asia dostała właśnie tutaj on teraz zajada sobie na kubku. Tego gołąbka ofiarował właśnie nasz prezes hodowca gołębi pocztowych. To jest Asi ulubieniec, on chętnie przychodzi do Asi.
Ten co dziobie, ten duży, największy, to jest od waszego prezesa, tak?
Ten duży, największy, tak. To jest od naszego prezesa.
Kusiak pan, tak?
Od pana Waldemara Kusiaka.
Czyli pan Waldemar Kusiak wspomaga waszą tu hodowlę, wzorowy działacz PZHGP,
Pomaga, można powiedzieć, tak. Najbardziej się angażuje i pomaga, tak.
który przejmuje się losem swoich członków tutaj i wspomaga ich gołębiami również.
Tak.
I ten gołąb, rozumiem, też już jakieś wyczyny ma.
Ten gołąb jest jeden z lepszych gołębi naszych.
O, no to cudownie, czyli prezent podwójną radość spowodował, bo oprócz samego prezentu również kapitalnie leci. Super. To jest cudowne.
Następnym hodowcą jest takim, o którym warto by było wspomnieć też od nas z oddziału, to jest Kazimierz Gołębiewski. On jest mistrzem oddziału i od niego też nabywamy gołębie, chętnie nam pomaga. Także no warto wspomnieć o hodowcach, którzy się angażują w takie sprawy. Nie tylko, żeby wielkie pieniądze zarabiać na gołębiach, ale też charytatywnie pomagają.
Tak, my jako Klub Lotów Długodystansowych Ziemia Lubuska właśnie 14 grudnia organizujemy aukcję charytatywną, licytację gołębi długodystansowych i one wspomogą Joasię w leczeniu. Dziękuję, życzę powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Witam w Jedlinie Zdroju Joasiu Kułakowskiej, która zajmuje się wyrobem origami. Proszę, pokaż, co takiego ładnego potrafisz zrobić.
Witam serdecznie. Właśnie robię <laughs> origami takie, że to jest bombka na choinkę.
Tak, czyli to na czasie teraz.
Również jest tak. I również jest inna wersja z takimi różkami. Jest okrągłe i takie z takimi odstającymi rogami.
Aha.
I co jest nowością całkowitą, są takie bombki. Różne wzory są.
Tak, te bombeczki są szczególnie urokliwe. Na pewno przyozdobią choinkę. Ja to zerknę do tego koszyczka twojego, tych skarbów.
Proszę, proszę.
No jest to niezwykle pracochłonnie, widzę, zrobione.
Tak, dużo pracy jest.
Cekinkami, czyli to jest ręczna robótka, malowane.
I malowane, tak.
Tutaj motylki, czyli wspaniale przyozdobione. Czyli widzę, dużo, dużo pracy tutaj wkładasz, by ten nasz już stół czy choinka była upiększona.
Tak.
To wszystko hodowcy gołębi pocztowych mogą kupić dla siebie, dla rodzin.
Tak, oczywiście.
Wystarczy do ciebie zatelefonować, to wyślesz. Jeszcze obejrzymy te choinki. Śliczne. Ja dziękuję tutaj już za wizytę.
Ja też dziękuję bardzo.
Już życzę tych wesołych świąt pogodnych, no i dochodzenia do zdrowia przede wszystkim. Na tym nam bardzo zależy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Witam w Jedlinie Zdroju Joasiu Kułakowskiej, która zajmuje się wyrobem origami. Proszę, pokaż, co takiego ładnego potrafisz zrobić.
Witam serdecznie. Właśnie robię <laughs> origami takie, że to jest bombka na choinkę.
Tak, czyli to na czasie teraz.
Również jest tak. I również jest inna wersja z takimi różkami. Jest okrągłe i takie z takimi odstającymi rogami.
Aha.
I co jest nowością całkowitą, są takie bombki. Różne wzory są.
Tak, te bombeczki są szczególnie urokliwe. Na pewno przyozdobią choinkę. Ja to zerknę do tego koszyczka twojego, tych skarbów.
Proszę, proszę.
No jest to niezwykle pracochłonnie, widzę, zrobione.
Tak, dużo pracy jest.
Cekinkami, czyli to jest ręczna robótka, malowane.
I malowane, tak.
Tutaj motylki, czyli wspaniale przyozdobione. Czyli widzę, dużo, dużo pracy tutaj wkładasz, by ten nasz już stół czy choinka była upiększona.
Tak.
To wszystko hodowcy gołębi pocztowych mogą kupić dla siebie, dla rodzin.
Tak, oczywiście.
Wystarczy do ciebie zatelefonować, to wyślesz. Jeszcze obejrzymy te choinki. Śliczne.
Ja dziękuję tutaj już za wizytę.
Ja też dziękuję bardzo.
Już życzę tych wesołych świąt pogodnych, no i dochodzenia do zdrowia przede wszystkim. Na tym nam bardzo zależy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.